Witam. Dziś na życzenie kilku moich słuchaczy kilka słów na temat bardzo popularnych programów służących do kopiowania i przenoszenia różnych informacji pomiędzy różnymi urządzeniami blokowymi. Na początek kilka informacji o Master Boot Record. Master Boot Record zajmuje 512 bajtów na początku każdego urządzenia blokowego, takiego jak dysk twardy, pendrive lub dowolny inny nośnik. Pierwsze 446 bajtów w Master Boot Record zajmuje tzw. Bootstrapping Operation System, czyli system startowy startujący system operacyjny. To może być na przykład bootloader znany powszechnie jako lilo lub dowolny inny, na przykład grub. Kolejne 64 bajty po tych pierwszych 446 zajmują informacje na temat czterech pierwszych podstawowych partycji znajdujących się na tym dysku. Niekoniecznie muszą być cztery, ale przynajmniej musi być jedna. Ostatnie dwa bajty albo są wyzerowane, albo zajmują sygnaturę dysku twardego lub nośnika, na którym Master Boot Record został zapisany. Krótka instrukcja, jak zrobić sobie kopię zapasową Master Boot Record. Ja do tego celu użyłem PartedMagic. Sprawdzam zawartość dysków twardych. Dyski twarde nie zawierają żadnej partycji, dlatego używam programu testdisk do utworzenia partycji na pierwszym dysku. Jest to partycja podstawowa z flagą boot. Teraz tworzę system plików na pierwszym dysku twardym. Teraz za pomocą programu dd tworzę sobie kopię zapasową Master Boot Record pierwszego dysku twardego, na którym partycję oraz system plików utworzyłem dosłownie przed chwilą. Dane zostały zapisane w pliku MBR. Dla wyjaśnienia BS oznacza ilość bajtów, która zostanie skopiowana, count ilość operacji, która zostanie wykonana. W kolejnej komendzie kasuję jeszcze cały utworzony Master Boot Record wcześniej na pierwszym dysku twardym. Jak widać, po skasowaniu dysk znowu nie zawiera żadnych informacji. Teraz za pomocą programu dd z powrotem z pliku MBR odzyskuję cały Master Boot Record.
Jak widać, cała partycja i wszystkie informacje zostały przywrócone i bez żadnego problemu będzie dało się zamontować z powrotem cały system plików. Teraz dla celów demonstracyjnych backupuję sam bootstrap, czyli inaczej bootloader systemu, pomijając tablicę partycji. W tym celu do parametru BS, czyli skopiowanych bajtów, dodaję 446. Kasuję cały master boot record. Jak widać, dysk nie zawiera żadnych informacji o partycjach. I teraz ponownie odzyskuję sam bootloader, pomijając tablicę partycji. Jak widać, dalej dysk nie zawiera żadnych informacji o partycji, ale sam bootloader już działa. Teraz wcześniej zapisaną kopię master boot record odzyskuję w całości, całe 512 MB. Wszystkie informacje o partycjach także zostały przywrócone i w tym momencie bez żadnego problemu mogę zamontować sobie system plików. Jak widać, odbyło się to bez żadnego problemu. Teraz kolejna demonstracja. Kasujemy bootloader. W tym celu używamy device 0, czyli samych zer do zamazania bootloadera. Mimo zamazania bootloadera dalej informacje o partycjach znajdują się na dysku i bez żadnego problemu możemy zamontować partycję. Teraz na życzenie kilku osób ddrescue. Tworzę katalog Windows, do którego będę montował istniejący system plików. Montuję system plików systemu Windows, w tym wypadku NT File System. Wchodzę do katalogu, w którym został zamontowany, sprawdzam jego zawartość. Jak widać, istnieje tylko jeden plik 99-megowy. Tworzę katalog, w którym będzie robiony backup i montuję do niego sprawny dysk twardy. W tym wypadku dysk twardy, na którym znajduje się także system plików NT File System.
Wchodzę do katalogu. Odmontowuję system plików, który będzie backupowany w celu uniknięcia problemów, takich jak na przykład zmiany podczas backupowania. Teraz używam programu ddrescue do zrobienia obrazu. Podstawowa składnia programu jest to tak. Pierwszy parametr, czyli dysk, z którego będzie robiony obraz, drugi to plik, gdzie ma zostać utworzony obraz i trzeci dziennik, w którym mogą zostać zapisane na przykład błędy, które mogą zostać wygenerowane podczas tworzenia obrazu. W tym wypadku oba dyski twarde są sprawne, także błędów nie powinno być. Obraz został stworzony. Jak widać, zajmuje w tym wypadku 102 MB, ale doliczamy także informacje takie właśnie jak Master Boot Record i dodatkowe informacje o tablicy np. plików. Kasuję dysk twardy w całości. Cała zawartość dysku twardego została skasowana. Jak widać, nie zawiera on żadnych informacji o partycjach. Nie da się także zamontować partycji, która się na nim wcześniej znajdowała i bez problemu się montowała. Teraz używam programu dd do odzyskania obrazu całego dysku, do przywrócenia danych na dysku. Składnia jest dosyć prosta. IF plik wsadowy, czyli w tym wypadku obraz, OF, czyli dysk docelowy lub urządzenie docelowe. Różnice pomiędzy dd a ddrescue polegają tylko na tym, że program ddrescue pokazuje, ile danych skopiował, z jaką prędkością kopiuje oraz obsługuje tak zwane błędy, czyli po iluś na przykład błędach, próbach odczytania kończy operację lub przeskakuje do kolejnego sektora. Jak widać, partycja została przywrócona. Teraz spróbujemy ją montować. Oczywiście operacja musi się udać. Udała się. Wchodzimy do katalogu, sprawdzamy, czy plik, który wcześniej tam był, się znajduje. Znajduje się i zajmuje 99 MB. Teraz operacja zapisania kopii i przywrócenia tablicy partycji. Do tego celu używam programu sfdisk, za nim parametr "-d", później nazwa dysku twardego, plik, który jest dyskiem twardym, strzałka i plik, w którym ma zostać zapisane informacje o partycjach. Teraz za pomocą programu dd kasuję wszystkie informacje w całym Master Boot Record, żeby wszystko zostało wymazane.
Sprawdzam zawartość dysku. Dysk nie zawiera partycji. Teraz odwrotna sprawa, bez minus D. Strzałka w przeciwną stronę i odzyskanie tablicy partycji. Sprawdzamy jeszcze raz dysk. Dysk z powrotem zawiera całą partycję. Teraz tylko dla celów demonstracyjnych kasuję tablicę partycji. Używam programu dd. BS1, czyli 1 byte powtórzony 64 razy. Przeskakuję do 446 bajta na początku, wyszukuję 446 na początku i kasuję. Jak widać, dysk nie zawiera partycji. Teraz co należy zrobić, jeżeli dysk faktycznie zostanie uszkodzony? Na początek tworzę katalogi, w których będą oba systemy plików. W tym wypadku dobry, czyli dysk, na który tworzę kopię, i uszkodzony dysk, z którego będę kopiował. Montuję sobie dobry dysk. Teraz za pomocą dd i urządzenia urandom, czyli losowo wygenerowanych liczb, kasuję cały master boot record, czyli także też informacje o istniejących partycjach. Teraz za pomocą programu ddrescue z dodatkowym parametrem noSplit, który powoduje, że uszkodzone sektory nie są ponownie odczytywane. Dodaję go tylko dlatego, aby w pierwszym rzucie odczytać maksymalnie dużo informacji w razie gdyby dysk uszkodził się podczas ich odzyskiwania. Standardowo składnia wygląda tak. Pierwszy parametr, drugie dysk, z którego zrobiony jest obraz, trzeci obraz pliku i log, do którego zostaną zapisane w razie czego błędy. Teraz sprawdzam, co zostało zapisane przez program ddrescue. Teraz testdiskiem będę próbował odzyskać partycję. Po kolei Enter, Enter, Enter. Jeżeli Vista stworzyła partycję, tak, jeżeli nie, to nie. Partycja została odnaleziona, daję write, potwierdzam, koniec. Bez żadnych dodatkowych wybierania opcji itd. Teraz proces odwrotny, czyli przywrócenie z obrazu całej zawartości dysku. Składnia także odwrotna, czyli pierwszy jest obraz, drugi jest dysk, trzeci jest log.
Niestety bez parametru force ta operacja może się nie udać, dlatego że ddrescue stwierdziło, że plik, do którego chcę zyskać, nie jest normalnym plikiem. Po dodaniu parametru F już wszystko przebiega poprawnie. Sprawdzam zawartość dysku. Partycja została przywrócona. Próbuję ją zamontować. Operacja się powiodła. Sprawdzam zawartość dysku. Z powrotem 99-megowy plik. Teraz kolejny krok. Ten krok robimy tylko wtedy, jeżeli poprzedni proces za pomocą programu ddrescue nie został pomyślnie zakończony, czyli obraz nie został stworzony. Były jakieś błędy na dysku lub dysk jest faktycznie fizycznie uszkodzony. Tym razem dodajemy programowi ddrescue dodatkowe parametry, takie jak direct, który pomija wszystkie bufery i bezpośrednio pobiera informacje z dysku, oraz max retries równa się 3 w tym wypadku, czyli trzykrotnie każdy uszkodzony sektor będzie czytany, a potem zostanie pominięty i proces zostanie kontynuowany, a nie przerwany, tak jak w przypadku programu dd. W tym wypadku nie było żadnych błędów, ale jeżeli takowe by wyskoczyły, do ddrescue po raz kolejny dodajemy direct, czyli pomijanie buforów, i tym razem retrim, czyli zaznaczanie wszystkich sektorów z błędami jako niepobrane. Przy każdym powtórzeniu program ddrescue będzie próbował je trzykrotnie odczytać. Cała inna składnia pozostaje niezmieniona, dlatego że dalej próbujemy odzyskać to samo i tworzymy taki sam plik obrazu, tylko w tym razem w innym miejscu, żeby nie nadpisać tych poprzednich. Na koniec chciałem jeszcze dodać, żebyście zwrócili uwagę na sam fakt, że proces odzyskiwania z uszkodzonego dysku za pomocą programu ddrescue był trzystopniowy. Pierwsza próba próbuje odzyskać dane maksymalnie szybko, z pominięciem błędów natychmiast. Druga próba już próbuje te błędy powtórzyć trzykrotnie, a trzecia próba jeszcze raz nawet uszkodzone obszary nie pomija, tylko próbuje ponownie je przeczytać.
Podyktowane jest to tym, że dysk uszkodzony może faktycznie zawieść podczas trwania procesu odzyskiwania. Aby tego uniknąć, każdy kolejny stopień jest coraz dłuższy i daje większe możliwości, ale także większe prawdopodobieństwo, że uszkodzony dysk uszkodzi się totalnie do takiego stopnia, że dane nie będą mogły już zostać odczytane.